Trzy osoby, jeden samochód i jedna ryzykowna decyzja, która miała zmienić ich życie. Na rozgrzanej do czerwoności autostradzie A cztery czas zatrzymał się na chwilę, gdy strażnicy graniczni podnieśli rękę, by zatrzymać niepozornego Opla. W jego wnętrzu kryła się historia, której finał mógł oznaczać więzienie na długie lata. Na rozgrzanym słońcem asfalcie autostrady A cztery, gdzie samochody pędziły z zawrotną prędkością, a powietrze falowało od upału, funkcjonariusze Straży Granicznej z Wrocławia zatrzymali do rutynowej kontroli drogowej szarego Opla, który kierował się w stronę granicy z Niemcami. Ten niepozorny pojazd, który na pierwszy rzut oka niczym się nie wyróżniał, w rzeczywistości stał się częścią dramatycznej historii, która mogła mieć poważne konsekwencje prawne dla wszystkich zaangażowanych osób. Kierowcą auta okazał się dwudziestoośmioletni obywatel Ukrainy, mężczyzna o zmęczonych oczach i zaciśniętych dłoniach na kierownicy, który, jak ustalili funkcjonariusze, pełnił rolę kuriera w procederze nielegalnego przewozu migrantów. W samochodzie, który wydawał się jedynie kolejnym pojazdem zmierzającym ku zachodniej granicy, siedzieli także dwaj pasażerowie, młody Afgańczyk o chudym, napiętym ciele, którego twarz zdradzała niepokój, oraz Pakistańczyk, starszy od niego, z zaciętym wyrazem twarzy, obaj wyglądający na wyczerpanych długą i męczącą podróżą, pełną strachu i nadziei na lepsze życie. Gdy samochód został zatrzymany, a funkcjonariusze podeszli do Opla, atmosfera nagle zgęstniała, jakby powietrze stało się cięższe. Obaj cudzoziemcy, najwyraźniej przeczuwając, co może ich czekać, nagle, bez ostrzeżenia, otworzyli drzwi pojazdu i rzucili się do ucieczki w stronę pobliskich zarośli, licząc na to, że uda im się wymknąć funkcjonariuszom w chaosie ruchu drogowego i wśród przydrożnych krzaków. Jednak reakcja służb była błyskawiczna, funkcjonariusze, doświadczeni w tego typu interwencjach, natychmiast rzucili się w pościg, nie pozwalając, by mężczyźni zniknęli z pola widzenia. Po krótkiej, lecz intensywnej pogoni obaj cudzoziemcy zostali obezwładnieni i zatrzymani, a ich marzenia o szybkim przekroczeniu granicy i rozpoczęciu nowego życia w Niemczech legły w gruzach, rozbite przez skuteczność polskich służb. Cała sprawa miała głębszy kontekst, nie był to bowiem pierwszy taki przypadek w ostatnich dniach. Straż Graniczna informowała, że to kolejna zatrzymana próba nielegalnego przekroczenia granicy, a dwudziestoośmioletni Ukrainiec, który miał być jedynie kierowcą, w rzeczywistości pełnił rolę organizatora całego przedsięwzięcia. To on prawdopodobnie kontaktował się z przemytnikami, ustalał szczegóły przewozu, odbierał pasażerów w umówionym miejscu i odpowiadał za bezpieczny transport ich do granicy, gdzie mieli przejść na teren Niemiec, unikając oficjalnych procedur i kontroli. Za swoje czyny mężczyzna usłyszał poważny zarzut pomocnictwa w usiłowaniu nielegalnego przekroczenia granicy państwowej przez dwóch cudzoziemców, co według polskiego prawa jest przestępstwem zagrożonym karą nawet ośmiu lat pozbawienia wolności.
Decyzją sądu został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy, co oznaczało, że przynajmniej przez ten czas jego plany i wolność zostały skutecznie ograniczone. Siedząc teraz w celi, musiał zastanawiać się, jak potoczy się jego dalsze życie i jakie konsekwencje przyniesie jego udział w tym nielegalnym procederze. Dwaj zatrzymani cudzoziemcy, Afgańczyk i Pakistańczyk, znaleźli się w zupełnie innej, choć również trudnej sytuacji. Wobec nich wszczęto postępowania administracyjne, których celem było wydanie decyzji nakazującej ich powrót do krajów pochodzenia. Afgańczyk został objęty dozorem Straży Granicznej, co oznaczało, że musiał regularnie zgłaszać się do wyznaczonych placówek, by nie dopuścić do ponownej próby ucieczki lub zniknięcia. Pakistańczyk natomiast został umieszczony w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców, miejscu, które dla wielu jest ostatnim przystankiem przed deportacją, pełnym niepewności, napięcia i poczucia zawieszenia między dwoma światami. Obaj mężczyźni, którzy zapewne wyruszyli w podróż z nadzieją na nowe życie, musieli teraz zmierzyć się z brutalną rzeczywistością, w której ich marzenia o lepszej przyszłości zostały brutalnie przerwane przez prawo, a ich losy zależały już nie od ich woli, lecz od decyzji administracyjnych i działań służb. Cała ta historia, która zaczęła się na rozgrzanej autostradzie A cztery wśród zgiełku pędzących samochodów, przerodziła się w dramat ludzi, których łączyło pragnienie wolności i lepszego życia, a skończyła się w policyjnych protokołach i celach tymczasowego aresztu oraz ośrodkach dla cudzoziemców, gdzie dni płyną powoli, wypełnione czekaniem i niepewnością.